Dzień dobry, dobry wieczór. Witam was serdecznie. Cinek i zapraszam na premierę na kanale Wandering Village, która debiutowała 15 bądź 16 lipca w pełnej wersji. Kilka lat temu wyszło w dostępie, ale zobaczymy, jak to jest. Będziemy mieli osadę na grzbiecie gigantycznego dinozaura. Można powiedzieć coś takiego. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie gra wersję wcześniejszą, zobaczymy. Wspaniałą przygodę z Onbu i odkryj źródło skażenia. Dobry wybór na początek. Przy okazji możesz się zapoznać z opcjonalnym samouczkiem. Tryb wyzwania. Dobierz modyfikatory wrogości i sprawdź, jak przetrwasz. Dobra, czy to jest wyzwanie w trybie piaskownicy? A to tryb opowieści. Dobra. Mędrze osadę uczy cię, jak zajmować się osadą. Początek prowadzi cię krok po kroku, a następnie płynnie przechodzi w rozgrywkę na poziomie normalnym. O, no to pewnie to coś dla nas, dla takiego w sumie powiedzmy początkującego w tych tematach takich strategiczno-RTS-owych. Wygląd onbu, czy można jasny, ciemny? No może taki sobie zrobimy. Onbu, niech się nazywa onbu. Dobra. I niech jest onbu. O, ładnie pasuje. Pewnie, że nowy zapis, bo nigdy nie ruszaliśmy.
Driven from our homes by the toxic spores, we kept wandering, looking for shelter. But not in our wildest dreams did we imagine what we would find.
No dobra, ale ładnie, ładnie, ładne takie wideo. Co tu mamy? Mędrczyni Waltrada. Ach, tu jesteś. Dobrze cię widzieć, przyjacielu. Tyle lat wspólnego podróżowania, tyle wyzwań, które przetrwaliśmy. Kto by pomyślał, że spotkamy Onbu? Wspaniałe stworzenie, nie uważasz, mój drogi? Możliwe, że jesteśmy pierwszymi ludźmi od kilkuset lat, którym dane było zobaczyć taki okaz. Ale biedaczysko chyba jest wyczerpane, wróciło do snu. Byłam pewna, że onbu śpią pod ziemią, ale zatrucie gleby musiało go wybudzić. Ciekawe, czy w ogóle jest w stanie znaleźć pożywienie na powierzchni, ale jeżeli się nim zaopiekujemy, być może później nam się odwdzięczy. Ale jeśli przyjdzie co do czego, niewykluczone, że będziemy musieli się troszczyć głównie o siebie, aby przetrwać. O, ty samolubie, ty. Jest to jednak decyzja, która powinna spoczywać na twoich barkach. Doprowadziliśmy nasz lud aż tutaj, ale to dobry moment, kto by By kto inny przejął władzę, by ułatwić wcielenie się w nową rolę, przekażę ci różne rzeczy, których sam się dowiedziałem. Będziesz się też uczyć samodzielnie. Powiedzmy, że to taki samouczek. Co tym <laughs> sądzisz? Dobra, pasuje robota. Dawaj tutaj. I co my mamy teraz zrobić tutaj? Samouczki. Coś będziesz tu gadał, czy nie będziesz gadał? Pokaż, jak to wygląda. O! O, mamy taką mapę. Mamy tu nasze onbu, onbu. Niech będzie. Dobra, czekaj, da się tutaj pauzować? O, da się pauzować. I teraz samouczki. Notatka mędrca. Samouczki, które się tutaj pojawiają, wszystko ci pokażą, a jeśli kiedykolwiek zechcesz coś sprawdzić lub dowiedzieć się, dobra, cele, otwórz notatnik, dobra, no to bajera. Da się escape'em? Da się, dobra. A, WSAD, dobra, ogarnięte. Przyspieszenie możemy sobie, aha, 1, 2, 3, 4, dobra. A pauza na spację jest, czy nie ma? Wstrzymujemy, dobra, jest pauza na spację. A możemy ekran? A, nie możemy ekranu obrócić, dobra. Dobra, czekajcie, bo coś chyba tutaj, o. Muzyczkę trochę sobie ściszę. Aby przełączyć się między trzema różnymi widokami, możesz 4, 5, a 6, dobra. To można tak się, dobra. Zbuduj dwa obozy drwali w pobliżu drzew. Zapewni ci to stały przypływ drewna i oczyści przestrzeń dla nowych budynków. By coś zbudować, otwórz menu budowy na dole ekranu i lub naciśnij klawisz B. No, B jak budowa, pasuje. Dobra, w zasoby. No to B. Przechowywanie, żywność, surowce. Tu będzie pewnie. Obóz drwali. Narzędzia 3, czyli mamy narzędzia jakieś. A gdzie tu widać? A, tu mamy 15. Drewno, dobra. Obóz drwali. Teraz jak to... A, zasięg jest, dobra. A, to tak nie można. Dobra, dobra, nie chciałem, nie chciałem. Ja się uczę, się uczę. Dobra, to by trzeba było to zbudować gdzieś, gdzie jest dużo drzew. Tak bym to ogarnął chyba. 81, dobra, machniemy tutaj. I machniemy tutaj, żeby to na pauzie zrobić, żeby nam czas nie leciał, a drugi może gdzieś indziej? Nie, to jest 40. 60, o, 65, dobra, tutaj wytnijcie. Ciekawe, czy one odrastają, czy nie. Dobra. I dobra, tak. Dobra, no to już dajemy. I ludki się przybliżmy. O, można tak, ej. Ale bardzo ładnie to wygląda. Ładnie to narysowane jest drzewka tutaj. I co, poszli budować? A trochę słabo was widać, ale dobra, tu wycinają chyba drzewo, bo przeszkadzało. Ale to dobra. I mamy obozy drwali. A co tu mamy jeszcze? Możemy takie kamienie. Aha, tu mamy skały. No to możemy zaraz samemu też mieliśmy się uczyć, to 21, 25, 20, o, 27 było. Dobra. Tutaj byśmy chcieli jeden na przykład, czy byśmy chcieli... O, tu jest jeszcze jakieś duże złoże. Dobra, może tu ogarniemy coś. A, 15. Tam było więcej trochę.
W zasięgu. To jest 10, to jest 13. To może jak tam budujemy, to może tutaj wywalimy to wszystko, co? A nie wiem. Dobra. To może damy tutaj, o. Dobra, damy też dwa, niech jest. A to zbieracze zbierają glinę z pobliskich złóż. Lepsze od bezrobotnych, ale dobra, ale to zbierają glinę skąd? A, to jest ta glina, dobra. No to w zasięgu 6 mamy tylko. 3. A nie ma gdzieś takich większych? No bo nie ma, tu niewiele tego jest. Dobra, no to nie mamy wielkiego wyboru. W zasięgu jest 5. A jakbyśmy tutaj postawili, żebyśmy mieli to 6. O, a nie mogę, bo kamień jest, dobra. No to dajmy sobie tutaj 5. O, dobra, jedno na razie, może nie będzie. Co to jest? Budynki z czerwoną flagą. Zabierają część, dobra. A, bo musimy tutaj, dobra, zbuduj dwa obrazy. A tu trzeba jeszcze ludzi dać. Czekajcie, gdzie jest ta chałupka? A to tego nie zbudowaliście? A, i możemy dodać. A ile my mamy mieszkańców? Czekaj. No dodaj tutaj. A, dodało, dobra, tylko to tak wygląda trochę tak dziwnie. Dobra. I tutaj też, bo drewno to będzie na pewno podstawowy surowiec. Dobra, obóz górniczy dajmy jedną, nie wiem ile mamy tych osób, 10 w sumie. A, i tu jest, dobra. Bezrobotny jest 6. No to chcielibyśmy jeszcze tutaj. Dajmy z dwóch. Czy my tu coś budowaliśmy? Nie, ej, ale takie ciekawe to. Obóz górniczy i bezrobotnych jest dwóch. Dobra, wybuduj dwa. Dobra, są dwa. Dobra, to już wiemy. Przechowywanie. Wszystkie te zasoby wymagają jakiegokolwiek magazynu. Zbuduj skład materiałów. Dobra, skład. A gdzie może być skład? Żywność, przechowywanie. Tu będzie skład materiałów. 20 drewno. Mamy 10. A możemy to zakolejkować? Na przykład gdzieś blisko tutaj. O. Niech oni sobie zrobią. Dobra, bezrobotnych jest. Nie ma nikogo. Dobra. Czyli poszli budować. Okej, ej, ale ładnie, ładnie to wygląda. O, jak sobie nosi. To idzie. No, nad głową nosi kamień. Tylko żeby ci to na głowę nie spadło. Dobra. A to się to przemieszcza? Nie. A, bo to śpi jeszcze. Onbu. On tu śpi, panie. A co tu mamy? Namiot. O, ścieżki można. Nieco szybciej po ubitych ścieżkach. O, to też dobre może być. Domostwo dwóch osadników, bo pewnie nie mają nigdzie domu, nie? A ty co robisz?
A, i możemy, nie możemy ich nazywać, czy nie? Tak, możemy zmienić. O, to już widzę, to dawajcie znać w komentarzach, to będziemy nazywać jakoś tutaj. Dobra, przechowywanie, ale to budujesz to, czy nie budujesz tego jeszcze? Tak, zebrali coś, dobra. Czyli będą ogarniać. A bezrobotnych jest dwóch cały czas? Teraz dobra, no to daj tutaj trzech. A tutaj macie, obóz górniczy jest. Obóz górniczy jest, a ten tutaj, gdzie on jest? Tutaj drwal. Ma dwóch, dobra. I tu też dwóch. I co, jak to drewno zniknie, to co? To już nie będzie? Czy będzie odrastało gdzieś? Tego nie wiem, ale zobaczymy. Dobra. Budujemy sobie skład. Zobaczmy jak to, co byś tu chciał. A, tylko tak sobie, ale ładnie, ładnie. Tutaj są to. Proszę, o, idzie. Ładnie chodzą, co chcesz? A, bo domu pewnie nie masz, nie? 15? 1 na 2 i to dwóch osadników? A co tu jest? Dwóch chce się osiedlić. Zadowolenie. Aha, przybędą nowi, dobra. Dobra, ale to ja bym chciał te, a centrum naukowe? Umożliwia odkrywanie nowych budynków i technologii, ale kamienie, glina 30. A gliny to jest kamień, a gdzie jest glina? Wszystkie zasoby, to nie zbierają gliny. A bo wy jeszcze tego nie zbudowaliście, dobra. Dobra, to wy to dalej budujecie. Dobra, dobra, budowanie jest dopiero. Dobra, to pokaż, jak ty mnie to stawiasz tutaj, tutaj. Ja już myślałem, że to pracuje, a to nie, nie ma takiej opcji, nie tak szybko, panie. Dobra, i wybudowano, dobra, i poszedł. Dobra, i drugi też idzie. A, to dlatego wy tutaj byliście bezrobotni chwilowo. To czy nam wystarczy do tego? Dobra, zobaczymy. Wy to budujecie? Drewno 0 na 20. A czemu nikt nie przyniósł drewna? Drewno 0... A, bo może nie mamy tutaj ludzi, co? Nie, bezrobotni jest dwóch. Najwyższy priorytet? Halo? O, może poszedł. Może poszedł tutaj. Albo za szybko rozdysponowałem tych pracowników. Co ty potrzebujesz? No drewno. Idzie ktoś z tym drewnem, czy nie? Dobra, dajmy tutaj jednego mniej, bo może budowniczego nie mamy. 2, 4, 6, 8 i 10. Dobra, budują. A, i teraz to budują. Dobra, ruszyli. Dobra, wyciął te drewno i już jest dwóch budowniczych musi być chociaż, żeby to nam piła rosła, potęga i inne takie.
Zobaczymy, co tu za zaraza była. O, no i zbudował, pięknie. Żywność. Twoje stany będą potrzebować pożywienia. Jednym ze stałych sposobów pozyskiwania żywności jest zbudowanie zbieracza jagód w pobliżu krzewu jagód. Okej. Dobra, to pokaż nam to jedzonko. Zbieracz jagód. Drewno 20 znowu? To nie tak mało. A gdzie są krzaczki z jagodami? Halo? A tu są chyba. 7 plus. A, 8 plus 1. No dobra, chyba lepiej nie będzie. 8 plus 1. A tu są gdzieś jeszcze krzaczki? Bo tak mogłem spojrzeć pierw. O, tu są, ale też mało tak. Tak nie za wiele bym powiedział tego jest. Ciekawe, ile oni jedzą. Jeszcze mają, ale dobra. Niech jedzą jagódki i to będzie ładnie. I co, idziecie budować? I idą budować, dobra. Ładnie te drewno zbierają. O, idzie sobie drewkiem. Pięknie. Ej, ładnie to się... No dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy graliście może we wcześniejszą wersję, czy coś. I jak wam się podoba ogólnie gra. Jak to wygląda, bo ładnie, ładnie się prezentuje. Ciekawa opowieść się szykuje. Tutaj co mamy? Temperatura, a chłodno jest, wilgotność normalnie. On był aktualnie leży. Toksyczność gruntu brak. A, ta toksyczność tutaj może być dużym problemem. Ciekawe. Dobra. Dobra, jak wam idzie? Tutaj to, te podstawowe nasze tutaj bajerki. Jakoś wam idą, co? To może dajmy troszkę szybciej, co? I przyspiesz troszkę, żebyście to zbudowali nam to dzisiaj, bo to zaczekamy się tutaj. Zbieracz jagód. Ciekawe, ile można tych zbieraczy dać, bo będziemy musieli naszego budowniczego wywalić. No to mamy dwóch tych kamieniarzy. Niby mają przyjść nowi, chcą się osiedlić, tak? Ale to jeszcze chyba trzeba poczekać. Dzień drugi mamy. Zdrowie o 200% tutaj mamy. Zadowolenie. No dobra, jakoś tam... O! Chyba się ruszyło. O! Budzi się, zobaczcie. Obudził się. No cześć, zwierzoku. A tu coś można? A, nie zbudowano wieża rębacza, trębacza? Dobra. Panie, co to jest? Budynki z czerwoną... Aha, bo nie ma nikogo, dobra. A, bo on ma sadzenie i zbieranie, no dobra. Bardzo zimno. A, bo tylko, że jak będzie zimno, to już tu będzie kaplica z tego. Dobra. No dajmy na razie. Badania. Jeśli chcesz zbudować bardziej zaawansowane budynki, najpierw musisz przeprowadzić badania, zbuduj centrum naukowe. No dobra, tylko ciekawe, czy kto będzie miał zbudować... To nie tu. Skład materiałów. O, jest centrum naukowe. Kamień, glina, to może gdzieś tak, może w centrum byśmy, chociaż nie wiem, gdzie to zbudować, to tak, gdzie tu byśmy mogli zrobić centrum osady? W środku najlepiej, chociaż tutaj takie zaplecze tutaj zrobiliśmy zbieractwa, to może tu będzie później te centrum, o. Jak oni wywalą te wszystkie te, mam nadzieję, że będziemy mogli później poprzenosić.
Dobra, tu zrobimy, tu będzie nasze centrum główne i damy domki. Niech oni wywalają te drewno tutaj, bo jest niepotrzebne. A teraz jak tu można podejrzeć jakąś produkcję? Nasiono zbierać jagód, wykorzystałem te nasiona, by sadzić krzewy jagód. Okej, czyli on będzie mógł sobie tutaj, tak myślę przynajmniej, że posadzić więcej. Dobra, pytanie, czy ktoś to będzie budował. Bezrobotni pracownicy 0. Łączno o 12, czyli przyszli ci, co chcieli tutaj. Dobra. Dwóch nomadów chce się osiedlić. Dobra, dzień trzeci. Dobra, dajmy tutaj razy jeden, żebyśmy się nie pogubili, bo ja nie wiem, czy tu ktoś tu pracuje. Centrum naukowe, a wymaga pełna ta. Bezrobotni, no to oni chyba to budują. Szkoda, że nie widzę takiego podglądu, chyba że można kliknąć sobie tutaj. Domostwa, zatrudnieni, bezczynni. Bezczynni nie ma. Czyli wszyscy coś robią, czyli tutaj muszą coś budować, tak? Idziesz tutaj? Czy nie idziesz? Bo tu trzeba te drzewko wywalić. I to szybciutko. Tak, wiem, że nie macie domu, ale te domy to są drogie. Ej, a to nie miał być jeden? A on sobie przyszedł tutaj? Czy ty przyszłeś sobie zjeść? A, on chyba przyszedł sobie zjeść po prostu. Dobra. Dobra, czekajcie, czekajcie. Badania, no to już wiemy. Zarządzanie obecne nie ma żadnych bezrobotnych osadników, to oznacza, że nie może wyglądać ogólnie... Aha, jak budowa, dobra, czyli musimy zmniejszyć, dobra. Czyli dajcie na razie ten kamień. Zmniejszmy. Dobra. Okej. To zmniejszmy ten kamień na razie, bo jest go dużo, niech dwóch budowniczych to ogarnie. Dobra, dobra, tak myślałem, że coś nie gra. A tutaj oni sobie jakby sami poszli do tej roboty, czy jak? Dobra. Twoi zbieracze jagód są bezczynni. Dzieje się tak, gdy w pobliżu ich budynku jest za mało krzewów. Możesz wykorzenić dzikie krzewy poprzez zaznaczenie ich i użycie funkcji zbierz i usuń. Zbieracze jagód następnie mogą zasadzić nowe krzewy bliżej miejsca pracy. Aha, czyli co, możemy wziąć na przykład taki pojedynczy krzaczek. Zbierz. Aha. Zbierz. Dobra, dajmy na razie 3. Zbierz. I co, możemy później to ogarnąć, że nasiono, dostępność 0. Zbóż, nie, wyłącz, dobra, znajdź pracowników, dobra, tu się jeden ruszył, tam się coś ruszyło, dobra. A jak idzie wam to? A, wycinają dopiero. Tutaj zbierają ładnie to drewko. Bezrobotni jest dwóch, czyli bezrobotnymi są nasi budowniczy. Dobra.
Dobra. Dobra, czyli może wykorzeń krzew jagód. Dobra, czekaj, to może ustalimy, żeby nam się tam misja zrobiła. A, zbierz i usuń. Dobra, tak to trzeba przestawić. Dobra, zbierz i usuń. I tu tak samo. A, tu nie można. A, bo wzrostu nie ma, dobra. Czyli jak będzie wzrost, to dopiero. Dobra, i co, pójdzie któryś tam? Chyba poszedł, bo jest jeden. Dobra, dobra, czyli może o to chodziło. O to może nam chodziło. Ej, to ładne, ładne. Jak wam idzie robota tutaj w kamieniołomach? Idzie jakoś, idzie. Dobra. Może za dużo tych budynków na początek postawiłem, no ale dobra, trudno już. Trudno już, jak jest, tak jest, więc lepiej nie będzie. Dobra, nie możemy jeszcze, 93%. Dobra, dajmy razy 2. Niech to się może zrobi tu. 94. No nie tak szybko to idzie, nie tak szybko to idzie. 5%, dobra, a ty jak sobie tu idziesz? O, spaceruję sobie. No dobra, tu jest co? A rozdroże za późno na zmianę kierunku. O, to będziemy mogli nim kierować. A tutaj? Ten obóz wygląda od dawna na opuszczony. Nie zostało tu zbyt wiele, ale może uda ci się znaleźć jakieś narzędzia. O, proszę, narzędzia to fajnie by było, żeby móc dalej budować, ale dobra. Pokażcie nam ten krzaczek. 98, 2% brakuje. Zbieracie 80. No nie widzę, żeby coś przybywało więcej tego. Chyba że jakiś spichlerz jest potrzebny. O, dobra, zrobiło się. To zdajmy wolniej. Idziemy, mamy ten magazyn. Czy ten magazyn przechowuje też jedzenie? A, ale nie takie. A jest jakiś spichlerz? Skład materiałów? Nie. Zbieracz jagód jest ogarnięty. To może powinniśmy w ogóle zbieracza jagód zrobić dwóch, a chociaż oni nie mają też roboty tutaj zbytnio. Dobra, ale jeszcze nie przynieśli tych. 12 na 20. Dobra, to może oni tu trzymają to. Dobra, jakoś to rozkminijmy po troszeczku, ale to buduje ktoś to glina 20. Przecież jest glina. Idzie ktoś po tę glinę? Może ty? Może ty? Ty ze składu, a ty idziesz, dobra, budować. Dobra, czyli on musi dostarczyć to tutaj, a jak nie ma, to nie wezmą tego, dobra. Ale glina jest 45, a 51 ogólnie. Dobra, czyli trzeba patrzeć w skład materiałów, ile mamy dostępne. Dobra, a czy ty wykorzeniłeś chociaż to któreś? No nie wiem, o co tu chodzi. Użycie funkcji. Zbierz i usuń. No ale tutaj...
Zbierz. A, anuluj. Nie, nie można. A taka dorodna? A może tak trzeba? Nie wiem, dobra. Zrobimy kilka. I daj priorytet najwyższy. A, tutaj już nie można? Nie wiem. I nie wiem, czy się coś tutaj... A nie, przyszedł tutaj, dobra. Zbieranie. Dobra, przyszedł tutaj, to niech tutaj sobie chodzi. Zbieracze jagód mogą następnie zasadzić nowe bliżej miejsca pracy, ale wzięli? Nie wzięli tutaj. Nie możemy zasadzić. Bo jeszcze upewnij się, że nie wykorzeniasz krzewu jagód, który jest w zasięgu zbieraczy. A także pracują nie w trybie tylko sadzenia lub sadzenia i zbierania. Tryb. Tu chyba nie ma żadnego trybu. A, jest sadzenie i zbieranie. Dobra. Upewnij się, że, a także, że pracują nie w trybie tylko sadzenie lub sadzenie i zbieranie. No dobra, no to mają to i to. Ogarnięte, dobra. Dobra, to oni to jakoś ogarną. Mam nadzieję, co się stanęło? Budynki? A, bo nie ma człowieka. Dobra, jeden. A tutaj brak... A, brak badań. Dobra, czekajcie, bo tu mieliśmy informację. Centrum naukowe jest gotowe, więc czas przeprowadzić badania nad studnią powietrzną. Dobra, naciśnij, otwórz okno. Dobra, czyli tutaj mamy badania i studnia. Kondensuje wody z powietrza, działa lepiej przy wyższych poziomach wilgotności. Nie działa na pustyni. Szacowany czas badań 12 godzin, no proszę. No dobra. I chcielibyśmy zacząć to badanie. Okej. A to tak wygląda farma. O, farma lepsze niż te jagódki chyba będą. Zbiornik wody. Architektura, wieża trębacza. Służy do wydawania poleceń onbu. O, do których może, ale nie musi się zastosować. No proszę, ej, to ciekawe jest to. No i coś czuję, że się wciągniemy tutaj w to. No dobra. I co oni tam zbierają? Przyszli tutaj zbierać i zbierać. Mamy dzień czwarty już, tak? A tutaj dwóch nomadów chce się osiedlić. Spoko. To może jak oni się zbierają, to może byśmy zrobili wam te chatki gdzieś. Tutaj może. Te namioty. Może da się ulepszyć to później. Namiot 15 drewna. No nie tak źle. Zróbmy je tak. Tutaj mamy. Zakolejkujmy. Dobra, mamy 12 i jeszcze jeden namiocik potrzebujemy. Dobra, dajmy tutaj taki rządek. Mam nadzieję, że później nie będzie trzeba tego przenosić. Dobra. Badania, dobra, tutaj mamy odkryj studnię powietrzną. No to ogarniamy. Dobra, ogarniamy. A co z tymi jagodami? Oni to zabrali czy nie? A, zabrali chyba. Sterta jagód.
Zasób. Nasiono. No to dawaj pusty krzew i zabieraj to. Zabieraj to i przenoś tam. Aha, tutaj nie, to musi się ten, a to oni to zebrali i tyle. A to mieliście te nasiono, a to musi być pusty krzaczek. Dobra. O, zapas 4. No to mamy, no dobra, no to zebrali. To mam nadzieję, że będą w obrębie później sadzić te krzaczki tutaj. Jakoś. On by się wypróżnił, no proszę. No i co? I no bym powiedział co, <laughs> ale sobie dopowiedzcie sami. Ej, dobra, ciekawie się to zapowiada. Dobra, badania tutaj się robią, jak te badania idą? Jeszcze 9-10 godzin. Dobra, zdrowy jest. 21 godzina. Tak ciemno naprawdę jest? Nie. Dobra, dojedźmy sobie tutaj, zobaczmy, co to jest. Dobra, ej, taka osadka rośnie, tylko to tak widzę tutaj miejsca, to tak chyba za wiele nie ma. Chociaż te namioty to nie takie wielkie, te budyneczki to... Budowanie 0, budowanie 0. Jest jeden bezrobotny, to on sobie chyba wybuduje. O. A, dostarcza sobie towary, to zanim on dostarczy te wszystkie towary tutaj, to ło, panie. To będzie ło, ho, ho. No dobra, ale jakoś to ogarniemy. A to co to jest? Dziwne rumowisko, duża sterta gruzu. Wygląda na to, że coś jest pod nią zakopane. Aha. Zbierz. Kamień i glina. <clears throat> Kamień i glina, ale wygląda na to, a tutaj? A, zasób. Olbrzymi pień, przylegający tartak może wydobywać stąd drewno. A, w ten sposób, dobra, czyli tak to możemy, a tutaj pewnie kamieniołom, tak? Ale zmniejszy to zaufanie onbu. A. Zasób kamień. Nie, to nie chcemy zaufania chyba tutaj ogarnąć. Ktoś z tobą porozmawiać. Co tu się stało? Mędrczyni. Widzę, że ta dziwna sterta gruzu nie umknęła twojej uwadze, no. Wygląda na to, że coś tam zakopano. Ciężko teraz powiedzieć, co to takiego, ale może dowiemy się, jeśli to odkopiemy. No dobra. Być może tam zakopano z jakiegoś powodu. Daj spokój, mój drogi, nie jesteś ani trochę ciekawy, kto wie, czy to może coś przyniesie nam spore korzyści. No dobra, czyli warto to odkopać, tak? No to niech sobie kopią po troszeczku. Ale nie możemy nikogo dodać, bo nie mamy nikogo. No dobra. Dobra, badania idą, a jak te chatki? Dobra, tutaj się chatki robią, dobra. Pokaż. Ej, a to nie możemy tego tutaj nacisnąć? Opuszczony to wygląda... Może ci się uda, ale to on dojechał do tego, czy on to ominął? Bo teraz nie wiem. A chyba, że my nie możemy mu powiedzieć, żeby się zatrzymała, bo co? Nie, bo nic więcej nie zrobiłem. Chyba, że nie dojechał jeszcze do tego. Oj, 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 nie tak. Nie, no już przyjechał na pewno, ale to chyba nie możemy nic z tym zrobić. No dobra, może jeszcze nie potrafimy, czy coś. Ale dobra, badanie nam się skończyło. Oczy dziwne rumowisko. 1 na 0.
A, liczby pracowników. No dobra, kto tam pójdzie, to tam pójdzie do roboty. Dobra, mamy wszystko zbudowane. No dobra. To ja jestem zaciekawiony tym tytułem. Zatrzymajmy sobie aktywną pauzę. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Dajcie znać właśnie, co myślicie o tym tytule, bo ładnie to narysowane, ładnie cię ciekawi. Badanka są, jakiś tutaj stworek onbu jest. Zobaczymy, co tu będzie i te skażenie tutaj. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, to jeszcze raz. Jak wam się podobało, to zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.